Szczęść Boże! Konferencja prasowa Konfederacji dziś o wolności słowa, o wolności wypowiedzi, debaty publicznej, a zatem o tym, co warunkuje wolność również w wymiarze politycznym. Pierwsza wiadomość, dobra, wygrana w sądzie. Dziś w godzinach przedpołudniowych zapadł w Sądzie Okręgowym w Warszawie wyrok oddalający w całości pierwszy z pozwów skierowanych przeciwko mnie przez funkcjonariuszy Frontu Ideologicznego z TVP SA i Rady Mediów Narodowych. Sąd podzielił argumentację mojego obrońcy, pana mecenasa Półrula, którego zasługi podnoszę i któremu z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję. Tę argumentację, że chodzi w istocie nie o partykularny spór o ewentualne naruszenie dóbr osobistych, ale chodzi o dobro wyższe i najwyższe, jakim jest państwo prawa, przestrzeganie procedur wyborczych i konstytucyjnych praw wolności, w tym właśnie wolności słowa, debaty publicznej. O co chodziło? Chodziło o wypowiedź z tego miejsca, szanowni państwo, przed blisko już 3 laty określiłem autorów pozwów Kurskiego, Czabańskiego, Olechowskiego, szefa Telewizyjnej Agencji Informacyjnej. Określiłem ich jako przestępców z uwagi na niewykonywanie przez Telewizję Polską SA wyroku sądu, który zapadł wówczas jesienią 2019 w trybie wyborczym i wyrok ten nakazywał telewizji sprostowanie manipulacji, szachrajstw, do których telewizja rutynowo uciekała się wobec Konfederacji. Przemilczanie Konfederacji nabrało charakteru tak rażącego, że sąd nakazał sprostowanie, zaś Telewizja Polska SA migała się od tego i dokładała zło do zła, manipulację do manipulacji w sposób perfidny, unikając właściwego wykonania wyroku sądowego. I wówczas to właśnie stwierdziłem z tego miejsca, Kurski, Czabański, Olechowski to przestępcy. Przywołałem także inne przykłady, inne fakty z ich praktyki. Przywołałem niewątpliwie skręcony proces konkursowy, w którym Kurski dostarczał Czabańskiemu Radzie Mediów Narodowych dokumentów wymaganych przez regulamin konkursu na prezesa Telewizji Polskiej S.A. Dostarczał tych dokumentów po czasie, po terminie. Czabański to przyklepał, Czabański temu patronował. I otóż w dniu dzisiejszym Sąd Okręgowy w Warszawie podzielił w tej sprawie przekonanie moje i mojego pełnomocnika, że w istocie chodzi tutaj o dobro wyższe, o interes publiczny, o wolność słowa, a unikanie wykonywania wyroku wydanego w trybie wyborczym w roku 19 nosiło charakter deliktu. Tak stwierdził sędzia w ustnym uzasadnieniu dzisiejszego wyroku. Jesteśmy radzi, ja osobiście i moi koledzy, że ten wyrok zapada właśnie w czasie, w którym cenzorskie praktyki telewizji, także radia pod patronatem Rady Mediów Narodowych, te cenzorskie praktyki w polskim życiu publicznym dają się w sposób szczególnie rażący we znaki i o tym więcej powiedzą moi koledzy. Michał Urbaniak, przedstawiciel Konfederacji w Komisji Kultury, będzie o tym mówił. Który z panów pierwszy? Tomasz Grabarczyk. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, połowa marca 2022 roku, wtedy po raz ostatni na antenach mediów publicznych Telewizji Polskiej SA oraz Polskiego Radia SA po raz ostatni pojawili się przedstawiciele Konfederacji w ogólnopolskich programach publicystycznych. Od 5 miesięcy Konfederacja nie jest zapraszana do mediów publicznych do udziału w ogólnopolskich programach publicystycznych, takich jakie wszyscy Państwo znają. Mowa o programach takich jak Minęła Ósma, Minęła Dwudziesta, Woronicza 17, Rozmowa Polskiego Radia 24, Salon Polityczny Trójki i tak dalej. Dlaczego nie jesteśmy zapraszani? Nie wiemy. Pomimo wielu próśb prób nawiązania kontaktu, dziennikarze, wydawcy programów publicystycznych, mediów publicznych po prostu przestali odbierać od nas telefony i nie chcieli nawiązać z nami jakiegokolwiek kontaktu. Być może naiwnie, ale liczyliśmy, że ulegnie to zmianie. Mija 5 miesięcy, zmianie to oczywiście nie uległo. Konfederacji dalej nie ma w mediach publicznych, dlatego dzisiaj wystosowaliśmy skargę do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji na ręce przewodniczącego Witolda Kołodziejskiego, w którym domagamy się wyjaśnienia tej sprawy, zareagowania, reakcji ze strony Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji oraz przywrócenia Konfederacji, przywrócenia zaproszeń dla przedstawicieli Konfederacji do programów publicystycznych w mediach publicznych w Telewizji Polskiej S.A. oraz w Polskim Radiu S.A. na zasadach sprawiedliwego udziału w tych programach, proporcjonalnego do innych środowisk politycznych, bo oczywiście te zaproszenia mogą wrócić w postaci jednego zaproszenia na miesiąc. My chcemy brać udział w tych programach, być zapraszani do tych programów tak, jak byliśmy zapraszani wcześniej. Przed połową marca 2022 roku do tego pisma załączamy listę zaproszeń od 1 stycznia 2022 roku, gdzie nasi przedstawiciele byli kilkukrotnie w ciągu tygodnia zapraszani do tych programów, ale jak istnieje taka potrzeba, to i przygotujemy taką listę od 2019 roku, ponieważ te statystyki posiadamy, pokazując, że doszło do ocenzurowania ugrupowania parlamentarnego przez media publiczne i doszło tym samym do złamania kilku podstawowych artykułów. Przede wszystkim jeśli chodzi o artykuł 23 punkt 1 w rozdziale 4 ustawy o radiofonii i telewizji z dnia 29 grudnia 1992 roku. Jednostki publicznej radiofonii i telewizji stwarzają partiom politycznym możliwość przedstawienia stanowiska w węzłowych sprawach publicznych. Artykuł 21 punkt 2 podpunkty 3 i 4 w rozdziale 4 ustawy o radiofonii i telewizji. Programy i inne usługi jednostek publicznych radiofonii i telewizji w ramach jej misji publicznej powinny sprzyjać swobodnemu kształtowaniu się poglądów obywateli oraz formowaniu się opinii publicznej, umożliwiać obywatelom i ich organizacjom uczestniczenie w życiu publicznym poprzez prezentowanie zróżnicowanych poglądów i stanowisk oraz wykonywanie prawa do kontroli i krytyki społecznej. Ten artykuł pokazuje jasno, że media publiczne w ten sposób odebrały grubo ponad milionom wyborców Konfederacji 2019 roku i dużej grupie ludzi, którzy do tej pory Konfederację popierają, obywatelom Rzeczypospolitej Polskiej, możliwość bycia reprezentowanym przez Konfederację w mediach publicznych.
A od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji domagamy się realizacji jej zadań określonych w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł 213. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji stoi na straży wolności słowa, prawa do informacji oraz interesu publicznego w radiofonii i telewizji. Szanowni Państwo, ja się teraz zwracam do wszystkich dziennikarzy, do dziennikarzy mediów publicznych, jak i do dziennikarzy pozostałych mediów, do komentatorów życia publicznego, publicystów, ale także do polityków. Mamy do czynienia z jawnym łamaniem zasad konstytucji, wolności słowa przez organy, które powinny na straży właśnie wolności słowa, pluralizmu politycznego i uczciwej debaty publicznej stać. Mamy do czynienia z łamaniem prawa przez ludzi takich jak pan Jacek Kurski, czy jak prezes Polskiego Radia pani Agnieszka Kamińska. Mamy do czynienia z bezprawiem i my z tym bezprawiem będziemy walczyć. Już niejednokrotnie Konfederacja z Telewizją Polską wygrała. Wygraliśmy w kampanii 19 roku aż 3 razy w trybie wyborczym. Dzisiaj sukces odniósł pan poseł Grzegorz Braun i pan mecenas Tomasz Półról.
Pan mecenas Purol.
I dzisiaj także w tej sprawie będziemy walczyć. Nie odpuścimy tego, choćby ta walka trwała nie wiadomo ile. Jest rzeczą absolutnie niedopuszczalną, że media publiczne od 5 miesięcy cenzurują i nie zapraszają do programów publicystycznych ugrupowania parlamentarnego, w dodatku bez podania żadnego powodu, żadnej informacji, bez nawet podniesienia telefonu i odpowiedzenia nam, dlaczego tych zaproszeń nie ma. To jest absolutny skandal. My będziemy z tym walczyć i zachęcamy do tego, by śledzili Państwo to, w jaki sposób Konfederacja wyznacza kolejnym organizacjom, miejmy nadzieję, partiom, a także obywatelom, przeciera szlaki, w jaki sposób należy dyscyplinować media publiczne i w jaki sposób należy walczyć o wolność słowa i pluralizm poglądów dla wszystkich obywateli i dla wszystkich środowisk politycznych w Polsce.
Dla wszystkich.
Oddaję głos posłowi Michałowi Urbaniakowi.
Dzień dobry, szanowni państwo. Tu już bardzo dużo zostało powiedziane. Ktoś mógłby się zastanowić w takim razie, no znowu wyszła Konfederacja i zaczyna utyskiwać na swój los. No nie do końca tak to, szanowni państwo, wygląda, ponieważ jeśli dzisiaj będą Konfederację zamykać, jeśli dzisiaj będą zamykać nam usta, to za chwilę będą zamykać kolejnym ugrupowaniom te usta. I nie walczymy w tym wypadku o swoje dobro partykularne, ale walczymy w ogóle o wolność słowa w Polsce. To jest fakt. Dzisiaj to może dotykać nas, w przyszłości może dotknąć każde inne ugrupowanie, każdą inną grupę wyborczą. Tak jak już wspomniał Tomasz Grabarczyk, Od połowy marca Konfederacji nie ma w mediach publicznych.
Może taki przypis, że mnie osobiście ten zapis cenzorski dotyczy w czasie liczonym już w latach, a nie w miesiącach.
To prawda, pan Grzegorz Braun w mediach publicznych nie pojawił się już od kilku lat. Nawet jego filmy nie są tam pokazywane.
Od ponad roku.
No.
Od ponad roku.
Szanowni Państwo, od 5 miesięcy ponad mamy taką sytuację, w której to jedno z ugrupowań parlamentarnych jest po prostu uciszane. Jedyne, co można się o nas dowiedzieć w tych mediach publicznych, to ewentualnie paszkwile, w których jest pełno manipulacji i z tym też należy walczyć. Za to możemy zobaczyć często w mediach publicznych na przykład Łukasza Mejzę, który odszedł z Ministerstwa Sportu w atmosferze skandalu. Dzisiaj uchodzi tam za, jak widać, jednego z ekspertów. Więc my też działamy na tym polu instytucjonalnym. Ja składam także w tym tygodniu pismo do przewodniczącego Piotra Babinetza, przewodniczącego Komisji Kultury i Środków Przekazu, by w tym kwartale jeszcze, a na pewno do końca roku, odbyło się posiedzenie Komisji Kultury i Środków Przekazu, na którym Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji oraz Rada Mediów Narodowych przedstawi, jakie działania podjęła w celu właśnie zachowania pluralizmu w debacie publicznej, w celu ochrony wolności słowa i jak to wygląda w kontekście też właśnie cenzurowania Konfederacji przez ostatnie miesiące. Liczę, że takie posiedzenie komisji także się odbędzie, no bo od tego właśnie, od tego, jakie standardy będą w mediach publicznych, zależy, jaki poziom wolności słowa będzie w ogóle w Polsce. To też doskonale wpisuje się w to, jak wiele innych organizacji, już takich ponadnarodowych, też walczy z wolnością słowa. Mieliśmy sprzed nie dalej jak kilku dni sytuację, w której w Realu 24 zniknęło z platformy monopolisty, jaką jest YouTube i Google. I to też jest sytuacja, która pokazuje, że w Polsce z tą wolnością słowa jest po prostu problem. I dlatego Konfederacja będzie w tej sprawie robić wszystko, co może. Czy są pytania?
Jeszcze tylko słowo tak ku zakończeniu. Szanowni Państwo, czy my naprawdę będziemy przymykać oko na fakt, że tak jak wspomniał poseł Michał Urbaniak, za eksperta w telewizji publicznej uchodzi człowiek, Łukasz Mejza, skompromitowany polityk, który już dawno powinien zdać mandat poselski i teraz pojawia się tam niemalże codziennie i jest ekspertem praktycznie od wszystkiego, a od 5 miesięcy wbrew przepisom prawa nie jest zapraszane całe ugrupowanie parlamentarne. Czy to jest sytuacja normalna w kraju, który od ponad 30 lat mówi, że jest krajem wolnym, w którym wolność słowa to jest jedna z podstawowych wartości?
Zostawiamy to pytanie do zastanowienia się Państwu i do śledzenia działań Konfederacji.
Ciąg dalszy nastąpi. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dzięki. Dzięki, panie Tomku.